Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Loki. <laughs> Witam nas w naszej kolonii, gdzie jest pobity Maxwell i reszta obita. Dobra, zobaczmy, co tam mu jeszcze potrzeba. Dobra. No, rekreację jakąś masz. Dobra, mam plan, jak tu, tu przebudować i troszkę ich przerobić. Znaczy, chciałbym, tylko zobaczymy, jak to wyjdzie. Eee, dobra, aha. Szkoda, że w takim wypadku nie można ich przenosić. Co jest smutne, ale dobra. Yy, tak. Ja poproszę tutaj. A, nie zrobię tego w każdym razie. Ale po prostu tu przeniesiemy i to jeden w dół i Maxwella wtedy wrzucimy tutaj. I tak to można zrobić w sumie. Wtedy tu to wyrównam i będę miał więcej miejsca i jakoś wtedy będziemy kombinować dalej z tym. Co to takie zniszczone? Halo. Tak, staniesz. Ty, a gdzie jest Meki? Może nie pamiętam. A, ona fakt, na wyjściu. Dobra. To przyspieszamy i widzimy się zaraz. Ja to ogarnę sobie. Także za niedługo będziemy. Teee. Chciałem ogarnąć sobie tutaj trochę, ale niestety wyszło jak wyszło. Mianowicie Maxwell dostał na łeb. Jakby tego nie brakowało. Dobra, sprzedajmy te maczugi, włócznie, łuki, oszczepy. I co ja tu od was mogę dać? Całe H. No ale dobra. No tak trochę kuźwa nic tu nie ma. Komponenty. Dobra. Komponenty mogę w sumie wziąć. Dziewięć. Ale... Erika? Nie. Engo? Postać. W sumie przy następnym ataku może spróbuję jakiegoś niewolnika zgarnąć. A, nie stać mnie faktycznie. No, czy jeden się opłaca? Dobra, w takim razie akceptuj i wracaj z powrotem. No bo jakby to nie ma sensu. Yy, nie wiem, gdzie jest Maxwell. A, Maxwell gdzieś tu krąży. Jak smród po gaciach. No ale trudno. Yy, jest jak jest. Yy, a ja w drugiej minucie. Tak. Yy, Jeżeli by wam się spodobało, jeżeli wam się podoba seria, to możecie zostawić lajka, łapkę w górę lub komentarz. Cokolwiek. Łapkę w górę lub w dół. Nieważne. Ważne, żeby jakaś reakcja była, zawsze coś. Ja zawsze jakieś zasięgi. A nóż widelec. Yy, coś będzie ciekawego później. Yy, ale dobra. To widzimy się, jak ten oszołom przestanie być oszołomiony i Meki wróci. I tu ogarną. O! Ty, czemu ja tu miałem dwie kratki wentylacyjne? Ja głupi? Czy, czy niespełna rozumu? Nie wiem. Yy, w każdym bądź razie widzimy się za niedługo. Tak. No masakra, nie? Ledwo co wróciła. Ledwo co. I nie wierzycie co. Yy, wilk na nią poluje. Dobra, ty, ty, ty. Ty uciekasz. Ty. Jazda. Jazda, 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 jazda. Macie go upolować. Uciupać go. Uciupać. Ty. Strzelaj. Bo ty jeszcze nie sięgniesz pewnie. Maxwell. No ty też nie sięgniesz. Dobra. I zemsta wilka. O no. O no. Dallas. Run. Maxwell. Strzelaj. Ty. Dallas. U, dostał. Myk, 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 seryjka z karabinka. Uciekać z laserowej dzidy. A! Uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Dobra. Wilk dobity. Choć w sumie, czy ja mogę go spróbować oswoić? trzydzieści procent szans. Ty, ale w sumie, jak on jest uwalony, mm, to nie głupie. Ja mogę teraz spróbować yy, miejsce dla zwierząt. Gdzie jest to miejsce dla zwierząt? Tutaj. Szpanko. Miejsce dla zwierząt. I ty sobie będziesz na przykład tutaj leżał. Dobrze. I teraz tak. Kto jest moim najlepszym lekarzem? Morb. Morbie. Uratuj. Morb uratuje wilka. Jak uratujemy wilka, będziemy mieć wilka. A jak będziemy mieć wilka, to będziemy mieć wilka. <laughs> Zawsze jakiś funfel do towarzystwa. Lecz go. Oj. Morb! Ty miałeś go leczyć. O, dobra, leczysz go. Nieważne. Wilku. cztery godziny. sześć godzin. trzynaście godzin i... Dobra. Godziny są, dobra. A kto jest moim treserem, że tak powiem? Treser, treser, treser. Tu jest. Meki. Okej. Dobrze. I Moki albo Maxwell. Czy Maxwell, czy ty możesz próbować? Nie można wykonać osłony. Zwierzę poległo. A, bo ty leżysz, faktycznie. Faktycznie, faktycznie, faktycznie. A właśnie. Tutaj ja bym prosił, żeby tu szły tylko stroje takie.
Tak, zbroję. Więc ty, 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 ty macie mieć... Z ciebie muszę skopiować, a ciebie muszę... Dobra, tak. A ty masz mieć tutaj normalny strój. Bez zbroi. Jakbyś mógł. I skopiuj, wklej, wklej i wklej. I będzie pięknie. Dobra, i teraz trochę ryżu dostaliśmy. Baterie troszkę się... Nieważne. Baterie się trzymają do momentu, w którym nagle nie odpali się to dziadostwo. Yy, dziadostwo, nie dziadostwo, dobra. Yy, tutaj fajnie sobie, yy, to mogę ten lądowisko w męczennikach wylądowali. Yy, nie będę wam nic budował. Fajnie. Dobra, oni się ten i oszałomienie Maxwell. Dobra, to już stare. Yy, dobrze, no to oni sobie tu grają na bębnach. Czy ja mam jakieś ten, czerpień zima, coś, jakieś te? Dobra, na zewnątrz, w środku. Uuu. A tu wam tak chłodnawo bym powiedział, chłodnawo. Dobrze, to muszę tutaj wam puścić tego. Bo wy tu macie dwadzieścia, wy tu ten, tak, tu se fajnie daje radę, dziewiętnaście, dwadzieścia. No tu to ma być zimno. Dobra, to jest dobrze. I tutaj jakbym mógł prosić, w sumie czy ja potrzebuję tyle tych. Ty, a tu miały być wszystkie skóry. A no tak, dobra. To jakby tutaj ja poproszę sobie bardziej ważny. O i teraz sobie poprzenoszę te skóry. Dobrze, Maxwell sobie bada, rozbitek. Aha. Okej, ktoś podrzucił ogromną ilość toksycznych odpadów w jednej z jego osad. Jest się bezpieczne. Dobra, czy ja chcę przebijać nerwowy? Nawet nie wiem, co to jest. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Nigdy nie, nigdy nie, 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 jeszcze nie, nie robiłem rzeczy z anomalii, więc bardziej z tym. Ale w sumie, czy jakby, czy mi to przeszkadza? I tak za niedługo prawdopodobnie stąd wylecę, a zostawił tylko jedno zadanie. Tak, bo tutaj mam te obozy i tak dalej. W sumie to złoto, ale czy złoto? Złoto w sumie bym potrzebował, ale to, to daleko, to nawet nie. Yy, statek do gwiazd to ten, rdzeń. No na niego go nie upolujemy, więc dlatego lecimy tutaj. Czyli taki jest plan. Tylko. Ja nie mam niestety rzeczy, a mój badacz, dobra, teraz zaczął badać, więc jakby no fajnie. A właśnie, czemu tu jest Not in laboratorium? Czyli wy chcecie, żebym ja wam tu zrobił kolejny, tak? Eee, jakieś pomieszczonko jakby. O, ty. Maxwell? Nie można... Brak żywności. Jak to brak żywności?
To upolujcie coś. Kozicę upoluj na przykład. Albo mawoły. Czy będzie zemsta mawoła? Nie wiem. Maxwell. Nie wiem. Kozica. Dupnij. No dali. Dobra, kozica padła. Znaczy mam taką nadzieję. Padnie. No dobra, no to wilka fajnie by było zachować. No bo ten wilk jest fajny, no. Udało mi się go uratować. A, w ogóle nie macie jedzenia. To prze... Przerab... Wróć. Gdzie to jest? Zemsta. No co wy gadacie? I tego jeszcze brakowało, nie? Eee, polował se bawoła. Do tego stopnia, że kuźwa zaczęły gonić go dwa. Ja. No i mi wpierdzielą. No dali, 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 dali. No dali przez wodę. Ja wiem, że jest ci ciężko. Gdzie ty jesteś? Gdzie wy jesteście? Dalej, tutaj. Maxwell, na, bo mi Maxwella zatłuką. Świetnie, Maxwell leży. Dobra, stańcie tutaj. Dallas, stań tutaj, bo to będzie patologia jakaś zaraz. Aha, dostał brak zagrożenia. Maxwell, jak sobie źle? No ty tylko leżysz, nieprzytomny, dobrze. Morbie. Nie rób mi tego. Dallas, dawaj, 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 dawaj. No, strzelaj. Fuck. Zepsułem. Mam dwóch nieprzytomnych właśnie chyba. Zaraz będzie trzech. Świetnie. Dobra. Jeden z bawołów jest ubity. Dalej. Jezus Maria, to było tak głupie. dziesięć procent szans. dziesięć procent szans. O czym my tu mówimy? Jak? Jak dwa razy, trzy razy z rzędu, kiedy tylko zaatakowały go. No. Dallas. Dallas, ja cię proszę, kurde. Dziękuję. Weź go, strzelaj. Dobra, Meki, weź, ulecz. O, Maxwell już se wraca. A, nieważne. Meki, weź, uratuj tego debila. Ty, Morba, uratuj. Morb, jak bardzo z tobą źle. Nie jest z tobą źle. Uratuj tego debila. Później se zjesz. Jezus Maria, no banda idiotów!
Mam nadzieję, że szybko się podniosą. Wiecie co? Nie poluję na mawoły. Pierdziele. Uciekaj. Run, run, run. One mnie dogonią. One mnie zatłuką. No nie, tylko nie Dallasa. Wróć. Szybko dom. Zarządzaj obszarami. Czy ja mogę zmniejszyć obszar domu? Proszę. Halo? Gdzie to jest? Tu jest strefa, obszar domu. Myk. Myk. Siedzicie w statku. Nie wychodzi ta. Ni cholery. Harmonogram. Do domu. Już. Już. Do domu. Uciekaj. Run. Chyba nie będziecie wiecznie tutaj mnie bić. Dalej, dalej, dalej. Blizna do gryzienia. Dobra, dobra, dobra. E! Dawaj. Da. No jeszcze go zestunowały. Dallas. Nie rób mi tego, proszę. No nie. Dobra. Jezus Maria. Toż to jest jakaś patologia, naprawdę. One są teraz wściekłe, prawda? Szałowca ludzi, tak. Ty, ale ty możesz w sumie się doczołgać. Okej. Fair enough. Nie wierzę. Naprawdę nie wierzę. Mawoły mnie dojechały, no. Jak długo wy będziecie miały ten szał? Dobra, mor. Poszły spać. Dobra, Meki, weź przenieś. Przenieś to. Później przenieś to wszystko. I to. Dziękuję. A. Jezus Maria.
Póki wilk jest ranny, fajnie jakby ktoś opatroszył, wypatroszył te zwierzaki, ale... Czekaj, kto był moim gotowanym, got, gotującym? Maxa nie może chodzić, okej, Meki. Nie. Ty, nie, Dallas. Morb. O, weź tnij to. Czemu was leczę tych najlepszymi? Bo to są z Glitterworld, nie? Oczywiście. Jezus Maria. No, no nie, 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 nie. Aż tak to nie. Yy, zwykłe. Nieważne kogo, zwykłe. Zwykłe lub lepsze. Lub gorsze. Pyk. Dobra, wszyscy będziecie leczeni tym samym. Dobra, bo nie ma sensu na takie zadrapanie. Maxwell, co ci jest? Dlaczego? Halo, dlaczego ty masz takie słabe? Niedożywienie, paraliżujący ból. Meki. Czy ty go za... Nie, nie miałaś go zabić. Dobra, Meki. Nie można wykonać nakarm morb. Weź go nakarm, bo on tu zaraz jest, będzie straszny. Jezus Maria. Jeszcze tego mi brakowało. Dobra. Coś będę musiał wykombinować. Jak to im poprawić humor? W sumie to mogę zamontować tutaj. A to zamontuję sobie tutaj. O, Maxwell może chodzić fajnie. Maxwell sobie zaraz zje. Będzie gotował. Ja chciałem, chciałem jeszcze wilka. Chciałem. Ech, nie ma sensu. Jakiegoś psa można było mieć. Jaki ty masz przy sobie? Halo. Co to jest? Dobra. Zestaw medyczny, spoko. Zwykły. Dobra, Morb, jakbyś mógł wyczyść pokój rekreacyjny? To usuńmy w takim razie. Jakbyś mógł, zamontuj to tutaj. Poszukiwanie artefaktu. Mm. Pepe! <laughs> Relikwia Pepe. W sumie mogę zrobić tak, że jakbym to tutaj przeniósł, a tutaj zrobił po prostu ścianę. Tak, to jest plan.
Wtedy tu sobie mogę zrobić takie małe pomieszczonko. Powiedzmy. Tak. Hops. Pyk. I ukrycie się w pokoju Dallas. Jezu, nie! Dobra, widzimy, jak tu trochę ogarnę, bo masakra jest, masakracja. Ej, no to są jakieś jaja, nie? Powiem wprost, to są jakieś jaja. Mam tu czterech, trzech, ledwo żywych. Z czego... Dobra, weź ten łuk refleksyjny Maxwell, tak? Ty to by miałeś chyba łuk? Chyba tak, bo Morb miał pistolet, z tego co pamiętam. Dobra, weź Morb to. Maxwell weź to, bo nie wiem, gdzie jest ten drugi pistolet, przyznam szczerze. O, jest, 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 dobra. To Morb tu gdzieś był, tak? Nie, nie, nie. No gdzieś go widziałem, no. Tu, wyposaż. Eee, I ty, i ty. Tak, weźcie. Nabój. Bo te ciule będą atakować zaraz, tak? Może do tego czasu... Dallas? Dallas? Nadchodzący mechanoidy. Dobrze, dobrze, że za cztery dni. Spoko. Dobra, szczerze, póki wy nie atakujecie, to się pocałujcie w życiu. Co jest z tobą? Dlaczego ty jesteś taki intensywny ból żegnać wilczy? No, żeż ty teraz, jak mi coś zniszczysz, chamie, to przysięgam, że cię wyka... Wykatrupię. Dobra, ty, ty i ty. No. A ty, Meki, dalej pomóż Dallasowi, bo to będzie zły dziada. No. Możesz... Dobrze. Ubijcie go. Dobra. Yy, tak. Ten, czy wszyscy nie żyją? Ty żyjesz. Pokaż ty się. Strzelectwo, walka. Ja ciebie chcę, towarzyszu. Tylko teraz, gdzie ja cię mam sadzić? No lepiej ci zrobić jakąś małą klitkę dwa na dwa, żebyś miał. W sumie. Gdzie ja mógłbym cię tu wsadzić? Tak kijowo rozplanowałem to, że masakracja. Dobra, ja tu szybko zrobię jakąś tam klitkę, więc zaraz się widzimy i go uratujemy. Albo w sumie zrobię to z wami. Yy, powiem tak, Meki, weź go. Meki, jak bardzo z tobą źle? sześć godzin. Kurde, dobra. To Meki, leć do łóżka. Morb, weź go uwięź. Ty w sumie...
Kto jest moim lekarzem swoją drogą jeszcze? Nie licząc Morb, który właśnie ratuje tego dziada. Dobra, Dallas, ty masz jedynkę, a ty masz... Dobra, Dallas, ja mam prośbę. Lecz Meki. No dalej, dalej, dalej. Dallas, ja cię proszę. Leczenie. Leć ją, lecz. Nieważne jak, ważne, żeby żyła. A ty weź go lecz. Tylko tak, dokładnie. Dobrze. Meki? Dobra, Meki żyje. Wszystko może tak, ale dobra. Ty, pokaż no się. Szczerze, ja powiem. Wyciągnij czaszki. Jedna, druga. Czuj dyma! To jest to! Siekiera ze stali, weźmy nóż ze stali, maczuga. Dobrze, i tak was. Y, ja poproszę tak. Y, strefa, wysypisko, gdzieś tutaj poproszę. Wywalić. I żeby nie było. Masz tu czaszeczkę, masz tu czaszeczkę. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Pokaż na się potrzeby. Zakłócenie. Różowy goda, niskie oczekiwania, okej. Okay. Fajnie, fajnie, mam to. I co? Coś wam to robi? Nie wiem. Morb, właśnie. Okropna sypialnia. E, no. Pie. No to mojej żony, fajnie. Świadek śmierci, człowiek. A, bo ty jesteś jakiś dziwny. Faktycznie. Dobra. Siema. Chyba nie ma tu nic, że ten... Czaszka na szpikulce, więc dobra. Morb. W takim razie weź... To weź poobrażaj Kofeja. Dobra, Dallas. Przenieś. Przenieś. Dobra, walić. Meki sobie śpi. Morb wyzywa Maxwell. Weź, wyczyść ten pokój. Pokój. Wyczyść pokój. No macie w dupie, bo on śpi. On leży. Dobra. Ty tu dziergasz fajnie. I ty. W sumie może z ciebie bym kolonistę zrobił. No to nie głupie. Masz zwierzęce wysokie. Masz budownictwo, walka wręcz. Reszta to tam. Jesteś trochę głupi, ale tak to jesteś nawet nie jesteś zły. Więc plus mógłbyś ogarnąć mi zwierzaki. Co nie jest głupie. To żonę będziesz wyzywał, idioto. Dobra. Znieważono. Tak, wyzywasz to, co się dziwisz. Zmęczenie wilczego. Dobra, on to sobie będzie. Czy ty, czy ty masz. Czy cię to rusza? Znieważono dziesięć razy.
Ale on to ma kompletnie w dupie, bo ma to niskie oczekiwania. Oczyszczenie, on się oczyścił, on jest spoko. Dobra. On tu przynosi te zwłoki, fajnie. I czemu nie przynieśliście tego mawoła, tak swoją drogą? Morp się oczyścił, spoko. To teraz przenoś to, ciulu jeden. Ech, dobra. Jest źle. Powiedziałbym, że jest tragicznie. Ale dobra. Jako że za trzy dni mam mechanoidy, to ja tu spróbuję ich ogarnąć. Na razie sobie, że tak powiem, odczekają. Niech się wyleczą wszyscy, bo pewnie ból ich tam bardziej miecie. I widzimy się prawdopodobnie, jak będę musiał odlecieć. Także do zobaczenia. Nie no, powali mnie. Maxwell Katatonia. Świetnie. O, i co jeszcze? Ile mu to zajmie? Dobra, nie wiem, kilka dni. Zobaczymy. Masakra. Jeszcze Meki dostała oszołomienia. No nie. Dobra, ja powiem tak, ja na ten moment mam... Idę walczyć z oszołomieniami i tak dalej. Widzimy się w następnym. Bajo.